Na alkoholowy zespół abstynencyjny składa się szereg objawów somatycznych i psychicznych, które wywołane są nagłym odstawieniem lub zmniejszeniem dawki alkoholu etylowego. Alkohol działa na ośrodkowy układ nerwowy w sposób hamujący. Zmniejsza jego aktywność. W przypadku przewlekłego przyjmowania alkoholu, układ nerwowy równoważy ten efekt przez zwiększenie swojej aktywności. W sytuacji spadku stężenia etanolu dochodzi do sytuacji, gdy ta zwiększona aktywność przestaje być równoważona przez działanie hamujące alkoholu, co skutkuje nadmiernym pobudzeniem i występowaniem objawów syndromu odstawienia. Alkoholowy zespół abstynencyjny, najczęstsze objawy. Napady drgawkowe. Biała gorączka alkoholowa, inaczej nazywana majączeniem lub delirium tremens. Zaburzenie orientacji. Wahania nastroju. Nadciśnienie tętnicze. Zaburzenia świadomości. Napady drgawek padaczkowych. Urojenia. Osoba wymyśla sytuację oraz przytacza wspomnienia sytuacji, które nigdy nie miały miejsca. Omamy słuchowe lub wzrokowe. Bardzo silny lęk. Zaburzenie rytmu dnia. Gorączka, tachykardia, wzmożona potliwość, drżenie ciała, wzrost ciśnienia tętniczego i wymioty. Utrata samokontroli może być przyczyną gwałtownych i trudnych do przewidzenia zachowań, które są nieadekwatne do rzeczywistej sytuacji, w tym zachowań autoagresywnych lub agresywnych, które mogą stanowić bezpośrednie zagrożenia dla życia pacjenta lub osób w jego otoczeniu. Powikłany zespół odstawienny wymaga specjalistycznego leczenia, które zależy od stopnia nasilenia jego objawów. Bez względu na to, jak długo trwa uzależnienie, w każdej chwili można przestać spożywać alkohol, nigdy nie jest za późno, aby zawalczyć o swoje życie. Jeśli wymienione wcześniej objawy odstawienia jeszcze Cię nie dotyczą, pamiętaj, jeszcze Cię nie dotyczą. Pijąc alkohol zwiększasz ryzyko wystąpienia kolejnych objawów tej choroby. Zapraszamy do kontaktu. Pozdrawiamy.